Ile trwa przeciętny montaż? Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak ChatGPT został zastosowany w systemach fotowoltaicznych i magazynowania energią, to zapraszam Cię do naszej serii filmów o Sigenergy. A moim i Waszym gościem jest Czarek Wawrzos. Cześć!
Cześć, witaj.
Zaczynamy! Teraz bardzo trudne pytanie, tak? Bo ja już znam na nie odpowiedź, a jak klienci będą się na nie powoływali, to będzie trudna sprawa dla instalatora. Ile trwa przeciętny montaż?
Nasi klienci w zasadzie wrócili do nas z informacją, że tak naprawdę w godzinę do 2 godzin, w zależności od skomplikowania systemu, byli w stanie taki system łącznie z konfiguracją zainstalować. Więc wydaje mi się, że to jest bardzo szybki czas.
Czyli co, kwestia jednego podłączenia gdzieś tam połączenia z istniejącym na przykład falownikiem, czy w ogóle jako osobny system?
No, tak naprawdę tutaj no, do falownika oczywiście wiadomo, musimy poprowadzić stronę DC, moduły bateryjne, no to tutaj mamy, można powiedzieć, już wbudowane przewody, gdzie łączymy sobie, no to jest maskownica, tak żeby nie było, tak żeby ten system wyglądał estetycznie, no ale tutaj oczywiście przewody mamy do zainstalowania.
Zamontowanie tej waszej skrzyni, jak ona się nazywa profesjonalnie?
No, my ją nazywamy Jetway, natomiast no, możemy powiedzieć, że to jest <clears throat> układ samoczynnego załączania rezerwy.
Jetway. I on przyjeżdża w takim stanie, tak?
Tak, on przyjeżdża w takim stanie.
I co? I łączymy go tak, jak tutaj widzimy, bezpośrednio do falownika?
Mamy tutaj już tak naprawdę po stronie AC gotową rozdzielnicę, więc nie musimy instalować dodatkowych zabezpieczeń, no bo tutaj mamy zabezpieczenia do poszczególnych inwerterów, wyjście backupowe i tutaj przepinamy tak naprawdę, jesteśmy w stanie przepiąć nawet i cały budynek, wpinamy się przez sieć, przez to wejście właśnie sieciowe i potem wychodzimy z powrotem na obiekt, czyli tak, żeby zrobić wyspę właśnie z całego budynku.
Nie chcesz przegapić żadnego filmu? Pamiętaj o subskrypcji. Okej, o tym rozmawialiśmy na jednym z filmów, ale to tak się zastanawiam, czy właśnie te wyjścia jesteśmy w stanie tak szybko też skonfigurować, żeby ten backup sobie odpowiednio podzielić, czy to już troszeczkę więcej czasu nam może zająć?
Znaczy właśnie w tych standardowych systemach, gdzie backup, no, musimy wydzielać oddzielnie obwody, więc często też potrzebujemy więcej czasu na pewną modernizację rozdzielnicy w obiekcie, a tutaj mamy też już liczniki energii wbudowane w tą właśnie naszą rozdzielnicę, więc automatycznie też przepuszczając, można powiedzieć, mówiąc kolokwialnie, cały obiekt przez tą rozdzielnicę, od razu mamy już przekładniki zainstalowane i pomiar jest wykonywany właśnie tutaj na zasilaniu.
Aha.
Czyli rozdzielnica jest, można powiedzieć, takim pierwszym elementem w obiekcie.
Okej. Czyli co, 2 godziny uporamy się ze wszystkim razem z ZR-em, czyli z gatewayem?
No myślę, że doświadczeni już instalatorzy na pewno sobie będą radzić w takim czasie.
Okej, okej. Dobra, dzięki.